wartością. Z tym, że trzeba od razu zaznaczyć, że, że nie można tej wspólnoty zawężać w jedną albo w drugą stronę. Dlatego, że z jednej strony są to ludzie, których Pan Bóg zachował w czystości, dla których e, czystość jest wartością, którą chcą promować, chcą świadczyć o tym, że życie w czystości jest, e, jest możliwe, e, że ono jest naszym powołaniem, które możemy na co dzień realizować. Z drugiej strony ta wspólnota gromadzi też osoby, które walczą o czystość, które w jakiś sposób w tej przestrzeni różne grzechy mogły poranić, ale czystość nie przestała przez to być dla nich mimo wszystko wartością i widzą we wspólnocie też siłę do tego, żeby się zmagać i walczyć. Może nie tyle z grzechem, nie tyle z nieczystością, co zawalczyć o swoją relację z Jezusem, zawalczyć o swoje miejsce we wspólnocie z Jezusem dzięki sile wspólnoty. No i myślę, że też tutaj trzeba wspomnieć o osobach, które żyją tak zwaną czystością odzyskaną, których Pan Bóg uzdrowił, wyprowadził, uwolnił. I, i, i w tym kontekście myślę, że jest to wspólnota młodych ludzi, dla których czystość jest wartością.
Dzisiaj czystość w społeczeństwie, wśród młodych ludzi nie jest popularna. Trzeba mieć naprawdę dużą odwagę, żeby móc oficjalnie z przekonaniem choćby wstąpić do takiej wspólnoty jak Ruch Czystych Serc. Jak to wygląda, jeśli chodzi pod względem frekwencyjnym? Czy młodzi ludzie potrzebują dzisiaj takiego umocnienia we wspólnocie, ale też dania świadectwa, bo udział w tej wspólnocie jest świadectwem.
Tak jest, dlatego że ta wspólnota w gruncie rzeczy no, zmierza ku temu, żeby ewangelizować w kierunku czystości. Więc tu potrzeba też, jak mówi Jan Paweł drugi, pewnej odwagi świętości. Potrzeba też odwagi, żeby wyjść i, i powiedzieć o czystości jako wartości, którą, którą żyję. I, i jest to trudne. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj bardzo często przez różne środki przekazu promowana jest nieczystość. I myślę, że w tym sensie, jeżeli można użyć tego słowa, to konkurencja jest dość, dość duża, krzykliwa, tak?
Krzykliwa mocno.
Natomiast wchodzimy w przestrzeń życia, która jest bardzo cicha i jest bardzo intymna. I tutaj Potrzeba też zapewnić taki komfort, bo w tej wspólnocie mogą być osoby, które i są potrzebne, które czują się na siłach, żeby ewangelizować, żeby świadczyć i, i jaka, jakaś część młodzieży w tej wspólnocie właśnie jest tak ukierunkowana, że chce świadczyć, ale są, są też, też tacy, którzy właśnie żyją tą ideą czystości, natomiast potrzebują tutaj pewnej przestrzeni komfortu. Powiedzieliśmy troszkę takiej ciszy, dyskrecji i, i tej intymności relacji z Panem Bogiem. I też nie można ich w jakiś sposób, nie wiem jak to powiedzieć, zmuszać do tego, że, że, że teraz musi stanąć i, i powiedzieć o czystości. Nie, czystość widać w oczach, widać w zachowaniach, widać w codziennym, w codziennym życiu i, i myślę, że ona sama się obroni.
Proszę księdza, wspomniał ksiądz tutaj też o tym, że ta wspólnota ma taki szeroki charakter, bo zarówno ci, którzy żyją w czystości, ale również wspomniał ksiądz o tej czystości odzyskanej.
Mhm. E...
Czyli do tych ludzi, którzy gdzieś zostali zranieni przez ten grzech nieczystości, również jest zaproszenie, aby mogli w tej wspólnocie uczestniczyć.
Tak, i myślę, że przede wszystkim do nich, bo właśnie na tym polega ewangelizacja, żeby drugiemu człowiekowi pokazać osobę Jezusa Chrystusa i powiedzieć mu dosłownie, w Jego ranach jest nasze, nasze uzdrowienie. On jest gwarantem tego, że będziesz w stanie kochać, dlatego że nie ma miłości bez wolności. A Chrystus jest tym, który nie tylko nas wychowuje do wolności, ale obdarza wolnością, uwalnia z niewoli, z niewoli grzechu. I jeżeli mówimy o idei czystości odzyskanej, to mówimy o... I ja się bardzo cieszę w pewnym momencie, to jest chyba natchnienie Ducha Świętego, że nie mówimy o wspólnocie czystych serc, nie mówimy o stowarzyszeniu czystych serc, tylko mówimy o ruchu czystych serc. Dlaczego? Bo zapraszamy do drugiego człowieka, żeby wszedł w ten ruch, tak można by użyć tego, tego obrazu, gdzie w centrum jest Bóg, no nie? A, a mój ruch to jest, to jest taniec miłości, no nie? Między ludźmi we wspólnocie Kościoła, ale w centrum jest Bóg, nie? To jakby to powiedzieć, zacznij kręcić się wokół Jezusa, nie?
Jutro jest wspomnienie błogosławionej Karoliny Kózkówny, który, która jest patronką ruchu Czystych Serc. Dlaczego ta błogosławiona, polska błogosławiona jest patronką tego ruchu?
E...
Dlatego, że jest to osoba, która gdy stanęła na granicy życia i śmierci, wolała stracić życie, jak doświadczyć poranienia grzechem. I tak, takiego poranienia, które, no, które w jakiś sposób potem bardzo warunkuje też nasze dalsze, dalsze życie. No i to jest świętość. I chyba dzisiaj potrzeba takiego świadka, który pokazuje, że jesteśmy zdolni do, do takiej miłości, do takiej postawy, w której jestem w stanie na granicy życia i śmierci dosłownie bo, no, zawalczyć o czystość, bo tak naprawdę walka o czystość to jest walka, walka o życie. Można żyć na co dzień, ale człowiek, który no, został zniewolony przez nieczystość, można powiedzieć, że, że duchowo, czyli w kwestii wiary, nadziei i miłości, no, zamiera. No, to jest szerszy temat, ale no, myślę, że, że dlatego to jest patronka na te czasy.
Jutro jest możliwość również udziału, uczestnictwa wszystkich Państwa, którzy nas słuchają, we mszy świętej w intencji ruchu Czystych Serc o godzinie osiemnastej trzydzieści w kościele Świętego Jana Pawła drugiego w Kielcach będzie msza święta. Jak wspomniałam, wszyscy mogą uczestniczyć, ponieważ będzie transmitowana online na stronie eM Kielce i nie tylko.
Tak jest. Jutro, osiemnastego listopada, dlatego że błogosławiona Karolina, walcząc o, w obronie swojej czystości, została zamordowana osiemnastego listopada. czwartego grudnia odnaleziono, odnaleziono jej ciało. Jest ona pochowana w jej, jej ciało zostało złożone pod ołtarzem. Jest to też taka nietypowa sytuacja. W jej rodzinnym kościele parafialnym w Zabawie, gdzie jest sanktuarium, które zarazem jest centrum światowym ruchu Czystych Serc. I będziemy się właśnie osiemnastego listopada przez wstawiennictwo naszej patronki modlić za tych wszystkich młodych ludzi, którzy, dla których czystość jest wartością i w ogóle za młodych ludzi, żeby, żeby czystość stawała się wartością. I tą, której będą bronić, i tą, która będzie wartością odzyskaną w ich życiu.
Proszę księdza, na pewno wiele osób, które nas teraz słuchają, chciałyby albo dołączyć do <clears throat> ruchu Czystych Serc, albo wspomagać choćby modlitewnie ruch Czystych Serc. W jaki sposób mogą to czynić, w jaki sposób mogą nawiązać kontakt tutaj z księdzem i z ruchem?
Dziękuję za to pytanie, dlatego że jest jedna ważna kwestia, którą trzeba powiedzieć. Idea jest szersza jak wspólnota.
Nie trzeba formalnie należeć do wspólnoty, żeby być w ruchu czystych serc i żyć ideą czystości. Przyjmując czystość jako wartość i podejmując modlitwę zawierzenia ruchu czystych serc, i w ten sposób już człowiek staje się członkiem tej wspólnoty i członkiem dóbr duchowych, która, która ona ze sobą niesie. Natomiast jeżeli ktoś czuje się i chciałby ewangelizować, chciałby się formować i też potrzebuje wspólnoty, żeby wytrwać, mamy swój profil na Facebooku R C S Kielce, mamy stronę diecezjalną podpiętą pod ogólnopolską stronę, gdzie jeżeli tylko wpiszemy Ruch Czystych Serc, to bez problemu znajdziemy Kielce i naszą stronę. Tam też są kontakty do nas podane.
A ksiądz jest wikariuszem w parafii Bożego Ciała w Busku, przepraszam, Świętego Brata Alberta w Busku Zdroju, więc można też się do księdza w taki sposób też zgłosić i może ksiądz oczywiście pozdrowić swoich słuchaczy z parafii.
Świętego Brata Alberta w Busku Zdroju. Tak jest. Pozdrawiam serdecznie, szczególnie tych, którzy właśnie w mieście w Busku Zdroju próbują teraz stworzyć międzyparafialną wspólnotę Ruchu Czystych Serc. I pozdrawiam też młodych ludzi, którzy mam nadzieję, że słuchają.
Więc pozdrawiamy również słuchaczy z parafii Świętego Brata Alberta w Busku Zdroju, tam gdzie pracuje ksiądz tutaj wikariusz, ksiądz Dariusz Węgrzyn. Natomiast jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści serdecznie zapraszamy Radio M, m kielce kropka p l, strona internetowa, transmisja mszy świętej w intencji Ruchu Czystych Serc. Dziękuję uprzejmie. Gościem w studiu był ksiądz Dariusz Węgrzyn, moderator Ruchu Czystych Serc Diecezji Kieleckiej.
Dziękuję również.
Rozmawiała Katarzyna Bernat. Szczęść Boże.
Prawdę mówiąc.
Szczęść Boże.
Poranna rozmowa Radia eM. Radia eM.